And we'll kill anyone who gets in our way.
No. Not kill anyone.
Kill a few people.
Kill no people.
Cześć. No i tak się powinno robić kino superbohaterskie, stojące na przynajmniej dobrym poziomie. Ja wiem, że Strażnicy z Galaktyki mieli już troszkę temu premierę, ja wiem, że pojawiła się masa recenzji w internecie tego filmu, kto miał obejrzeć, to obejrzał, kto miał zaznajomić się z filmem, to się zaznajomił, ale mimo to pomyślałem, że powinienem jakoś mimo wszystko o tym filmie wam powiedzieć. Przede wszystkim dlatego, że ostatnio Marvelowi się solidnie ode mnie oberwało. Całkiem słusznie, kompletnie swojego zdania oczywiście nie zmieniam. Ja traktuję Strażników z Galaktyki na razie jako wyjątek potwierdzający regułę niestety. Nie przypuszczam, aby nagle w tym momencie sytuacja się dla Marvela zupełnie odmieniła. Tym bardziej, że dla mnie Strażnicy z Galaktyki to troszkę taki prywatny od serca projekt Jamesa Gunna, um, który mógłbym wręcz traktować jako osobne dzieło w obrębie uniwersum Marvela. Jest to seria, która jest bardzo samoświadoma, bardzo konkretna, bardzo przemyślana i widać, że James Gunn właśnie oddał jej swoje serce, że jest to jego tak zwany, mówiąc z angielska, passion project, czyli projekt, któremu się całkowicie oddał, któremu go bardzo polubił i to widać. Widać w tym, jak jest ta um, narracja prowadzona, jak są postaci, postaci różne zaprezentowane i widać też, że James Gunn miał tutaj dużo swobody w kreacji tej, um, tego zwieńczenia trylogii Strażników z Galaktyki. Jest tutaj dużo rzeczy, które zadziałały, tak naprawdę niewielu, niewielu elementów mogę się przyczepić. Pierwsza rzecz, którą miejmy od razu z głowy, to fakt, że C G I stoi na wysokim poziomie i jest tu niewiele scen, które można by porównać do, nie wiem, ujęć z gry komputerowej, komputerowej z lat osiemdziesiątych. Um, to jest w ogóle zadziwiające, że ja muszę o tym wspominać, ale mając na uwadze dotychczasowe realizacje Marvela, wcale nie jest to takie oczywiste, że C G I i efekty komputerowe stoją na wysokim poziomie, co jest zadziwiające w kontekście tego, że są to filmy głównie stojące efektami komputerowymi, ale ostatnio serwują nam niezłą papkę, jeśli chodzi o jakość tych efektów C G I. W Strażnikach z Galaktyki nie ma się czego wstydzić, jest naprawdę solidnie. Jest kilka miejsc, w których można by się przyczepić do estetyki, ale bardziej mi się wydaje, że jest to kwestia właśnie estetyki lokacji. Jest tam jedna taka, nazwijmy to planeta, ukazana dość kiczowato i troszkę wyglądająca jak świat z jakiejś krainy zabawek dla dzieci. Ale tak jak mówię, jest to bardziej, mi się wydaje, kwestia estetyki tego miejsca, a nie tyle jakości efektów komputerowych, które po prostu stoją na em, wysokim lub całkiem wysokim poziomie. Okej, tutaj nie ma się do czego kompletnie przyczepić. Bardzo mi się spodobał scenariusz tego filmu i bardzo mi się spodobało to, że od samego początku James Gunn uderza z dużych armat i od razu na samym początku łapie widza emocjonalnie. Wydaje mi się, że kluczową sceną, która zbudowała wszystkie fundamenty emocjonalne naszego podejścia do całej fabuły, jest jedna z pierwszych scen. Druga scena mi się wydaje, bo pierwsza scena to takie wprowadzenie do ekranu tytułowego i potem już zaczyna się ostro, pędzimy z kopyta i dzieje się bardzo dużo i dzieją się rzeczy, które powodują, że nam jako widzom zaczyna zależeć i zaczynamy się bać o naszych bohaterów. Ja tutaj nie chcę wrzucać spoilerów, wiem, że film już miał tydzień, ponad tydzień temu premierę i pewnie kto miał obejrzeć, to obejrzał, więc to nie byłby za duży spoiler, ale mimo wszystko jest tam, mamy tam scenę, w której nasi bohaterowie stoją na granicy przegranej. I to takiej solidnej przegranej, która może się wiązać nawet z potencjalną śmiercią. Przegrana superbohaterów, czy głównych bohaterów w kinie akcji nie jest niczym dziwnym i jest elementem standardowym budowania scenariusza kina akcji. Zawsze jest moment, w którym powiedzmy poznajemy naszych bohaterów, dowiadujemy się, że są niesamowicie potężni, ale dochodzi do momentu, w którym przegrywają sromotnie, po to, aby właśnie widzom zaczęło zależeć. No i potem z tej przegranej, z tego upadku zaczynają się zbierać, zaczynają zbierać siły, atakować ponownie tego głównego złoczyńcę i ostatecznie wygrywają. Ale zawsze jest ten moment upadku, ten moment przegranej. Zauważcie, że struktury fabularne kina akcji, kina superbohaterskiego zawsze wprowadzają ten element przegranej, aby było o co walczyć i było się z tych, jak się z tych metaforycznych kolan podnieść. I tutaj to również występuje, ale jest to tak na tyle dobrze zrobione i na tyle James Gunn nie boi się pójść do takiej granicy, że chwyta nas za serce w pewien sposób i powoduje, że zaczynamy bardzo mocno kibicować i bardzo mocno przeżywać każdą kolejną scenę, bo nie wiemy, czy to ta kolejna scena nie będzie tą ostateczną, tą, tym momentem, gdy powiedzmy ktoś zginie, kogoś stracimy, kogoś, kogo lubimy. I to jest też ważne, że James, to jest trzecia część całej trylogii i na przestrzeni kolejnych odsłon filmu zdążyliśmy się tych, tych bohaterów polubić, zdążyliśmy się z nimi związać, zdążyliśmy ich poznać i dlatego też moment, w którym zaczyna im grozić jakieś niebezpieczeństwo, to jest też moment, na którym, w którym zaczyna nam bardzo zależeć, bo te postaci lubimy, nie chcemy, żeby przegrały, a obserwujemy na ekranie sceny bardzo bliskie tej całkowitej, ostatecznej przegranej. I to świetnie buduje fundament pod całą historię. Ta pierwsza scena, ona jest niezwykle istotna właśnie z punktu widzenia konstrukcji całego scenariusza filmu i bardzo mi się spodobało, że James Gunn od razu uderzył bardzo mocno. I ponownie zwracam uwagę, że często w kinie superbohaterskim no, dochodzi do tej przegranej, Ale ona jest na tyle błaha, na tyle mało istotna, na tyle mało dosadnie ukazana, że my mimo, że, ogląda, mimo że oglądamy tą przegraną superbohatera, to ona nic dla nas nie znaczy. Okej, przegrał, na pewno się pozbiera, dostał kilka razy w twarz i zaraz wstanie i ruszy dalej do akcji. W sensie, że tutaj jest to tak skonstruowane, że na nas działa. Nie bez powodu zwróciłem uwagę na to, że właśnie tych te postaci zdążyliśmy polubić. James Gunn świetnie wykorzystuje tutaj cały dorobek swój, całą drogę, którą przeszedł do tego zwieńczenia swojej opowieści. Świetnie to wykorzystuje i świetnie gra na naszych emocjach. Bardzo dobrze jest to pokazane i e, bardzo mi się to spodobało. Praktycznie każda scena jest w jakiś sposób emocjonalnie porywająca. Na ile oczywiście może być porywająca w kinie akcji. To, to nadal jest, e, zaznaczam, stricte kino rozrywkowe. Nie wchodzimy tu na jakieś wyżyny scenariuszopisarstwa i wyżyny tworzenia narracji filmowej, ale jak na kino akcji stoi to na naprawdę wysokim poziomie i bardzo mi się spodobało. Bardzo mi się spodobało również prowadzenie bohaterów i prowadzenie całej narracji dialo- dialogowo-sytuacyjnie, tak to nazwijmy. To znaczy yy, James Gunn ma swój specyficzny styl i swój specyficzny humor, który nie zawsze mi trafia. Yy, ogólnie bardzo często James, yy, produkcje Jamesa Gunna do tego stopnia mi nie siadają, że czuję się wręcz zażenowany, słuchając tych dowcipów, które on rzuca na ekranie. Jednak Strażnicy z Galaktyki są pewnym wyjątkiem od tej sytuacji. Praktycznie każda część tej serii, tak to nazwijmy, tej trylogii, z punktu widzenia humoru bardzo mi pasowała. Jest tam sporo sucharów, które mimo to dobrze siadają w kontekście danej wymiany zdań, danej, danej sceny, z których można się pośmiać i które nie są żenujące. Ale to, co tutaj Jamesowi Gunnowi się bardzo dobrze udało, to połączenie tego jego dowcipu z powagą sytuacji. To znaczy mamy sceny, w które, tak jak już wam powiedziałem, są odpowiednio emocjonalnie podbudowane. E, Są tam wydarzenia, powiedzmy, że tragiczne, na których, w, których, w czasie obserwowania których bardzo nam na tych bohaterach zależy i nie chcemy, żeby przegrali, ale mimo to wdzięcznie ten humor jest tutaj dorzucony. To wszystko jest doprawione właśnie tym specyficznym poczuciem humoru i to jest zgrabnie ujęte. Um, bardzo łatwo było się tutaj wykoleić, że się tak wyrażę, i, mogły, i bardzo łatwo było tymi sucharami zepsuć jakąkolwiek atmosferę skrzętnie zbudowaną pierwszymi scenami. Ale James Gunn tutaj z tego pojedynku wychodzi z obronną ręką i ym, ten jego humor bardzo fajnie trafia, mimo właśnie powagi y, sytuacji. Bardzo mi się podoba to, jak poszczególni bohaterowie są poprowadzeni, jak są, jak jest w niektórych miejscach zaakcentowana ich przeszłość. Dowiadujemy się, dowiadujemy się o konkretnych postaciach troszkę więcej informacji, co też wpływa na to, jak postrzegamy poszczególne sceny. Ogólnie tutaj dużo rzeczy zadziałało. Bardzo fajnie również są ukazane sceny akcji. Ja wspominałem w moim materiale o upadku Marvela, że w wielu tych produkcjach niestety sceny akcji są robione Po macoszemu, bardzo do siebie podobne, zbliżone, niczym nie zaskakują. Widać, że twórcy nawet nie starają się, aby one w jakikolwiek sposób zainteresowały widza. Tutaj James Gunn dwoi się i troi, aby te sceny akcji były ukazane ciekawie, z ciekawym ruchem kamery, z ciekawymi ujęciami, aby w kontekście blokowania aktorów dużo, dużo rzeczy się tam działo, które są trafne. To troszkę tak również przywołało mi na myśl te e, troszkę starsze kino rozrywkowe, w których każda scena akcji coś znaczyła właśnie z punktu widzenia wizualnego. Bo oczywiście no, scena akcji jest po prostu sceną akcji, niczym więcej, tak? Gdy kilku bohaterów strzela się ze sobą, czy walczy na pięści, czy używa swoich superzdolności. To, to z punktu widzenia przebiegu akcji nie dzieje się kompletnie nic oryginalnego i ciekawego, ale już z punktu widzenia ukazania tej akcji można różne rzeczy, różne triki zastosować i James Gunn te triki stosuje bardzo skutecznie. Ani jedna scena akcji mnie tu nie znudziła, przy ani jednej scenie akcji nie pomyślałem, że okej, widziałem to już milion razy, mimo że pewnie widziałem to milion razy, ale jest to tak zgrabnie ujęte, tak zgrabnie ugryzione, że w ogóle nie razi. Zatem sceny akcji naprawdę stoją na wysokim poziomie. Dialogi dają radę, humor daje radę, ogólna emocjonalna waga całej historii również daje radę i, i do samego końca jesteśmy trzymani w napięciu, jak się całość, jak zwieńczenie tej opowieści będzie wyglądało. Samo zwieńczenie, nic nie spoilując, również według mnie zostało zgrabnie, uży- zgrabnie ujęte. Mamy tutaj bardzo wdzięczne zakończenie tej trylogii. Um, James Gunn już więcej Strażników z Galaktyki podobno nie zrobi, chociaż oczywiście ja pamiętam, na Twitterze chyba napisał, że może kiedyś powstanie kolejna część Strażników z Galaktyki, ale on uważa, że raczej e, historia jest przynajmniej z jego strony zamknięta. Zresztą James Gunn w tym momencie z obozu M C U już uciekł, że się tak wyrażę, i zajmuje się mm, konkurencją. Więc D C w tym momencie przewodniczy, jak pewnie większość osób, które słucha tą recenzję, dobrze wie. I teraz jego obecnym projektem jest nowy Superman. Tym, tym głównym projektem, bo oczywiście trzyma pieczę nad ścieżką, strategią całego D C, więc w M C U na razie go nie zobaczymy, ale te, ta trzecia część Strażników z Galaktyki jest bardzo wdzięcznym, zgrabnym i trafnym pożegnaniem Gunna właśnie z M C U i ze swoimi bohaterami. Widać, że oddał serce tej produkcji, widać, że mu zależało, widać, że czuł się jak ryba w wodzie w, w tej opowieści i widać, że miał tutaj bardzo dużo swobody, a to też jest ważne. Jest tutaj sporo scen, które wydaje mi się, że w normalnej Marvelowej papce w ogóle by nie przeszły, a tutaj przeszły i to całkiem skutecznie. Ostatecznie świetnie się bawiłem na Strażnikach z Galaktyki. Tak jak powiedziałem na początku, nie uważam, żeby to nagle spowodowało, że Marvel zacznie wypuszczać same dobre produkcje. To jest James Gunn, to jest jego prywatny, ponownie użyję tego angielskiego sformułowania, passion project. I Wiecie, zgrabnie go zamknął, po prostu zgrabnie zamknął swoją trylogię ukochaną i czuć, że zależało mu na tym, aby ta opowieść została bardzo fajnie domknięta. Polecam wam, szczerze mówiąc, jeśli chcecie zobaczyć znowu jakieś solidne kino rozrywkowe, solidne kino superbohaterskie na ekranie kina, to warto na Strażników z Galaktyki się przejść. Nie ukrywam, że o wiele lepiej będziecie ten film odbierać, jeśli widzieliście poprzednie części. Tak szczerze mówiąc, jeśli bym nie widział jedynki i dwójki, to na pewno w sensie historię bym zrozumiał, no bo to jest jakby prosta opowieść i tutaj fabularnie wszystko jest poprowadzone tak, że nawet jeśli odpalicie trójkę nie oglądając poprzednich części, to wszystko <laughs> zrozumiecie. To jest osobna jakby troszkę historia, przynajmniej jeśli chodzi o ten główny wątek fabularny. Ale jednak wydaje mi się, że emocjonalnie do tego zupełnie inaczej podejdziecie. Nie będziecie tak dobrze znać tych aktorów, nie, nie aktorów, tylko postaci, bohaterów. Nie będziecie tak właśnie emocjonalnie do nich podchodzić i o, o wiele mniejszą wagę dla was będą miały poszczególne wydarzenia. Więc z punktu widzenia fabularnego nie trzeba znać poprzednich części, z punktu widzenia przywiązania do bohaterów i takiego ogólnego odczucia płynącego z filmu, wydaje mi się, że znajomość poprzednich części jest raczej potrzebna, chociaż nie sądzę, żeby ktoś oglądał trzecią część Strażników z Galaktyki nie oglądając poprzednich, ale to tak daję znać na wszelki wypadek, że jeśli nie oglądaliście, to warto nadrobić, chyba wszystkie są na Disney Plus do obejrzenia, i jedynka i dwójka, tak mi się wydaje, strzelam, więc z tym problemu żadnego nie powinno być. W każdym razie polecam wam bardzo serdecznie, dajcie znać w komentarzach, czy również się wam spodobało. Mi bardzo, jak na e, ostatnie poczynania Marvela. A co będzie dalej z tym uniwersum? Zobaczymy. Ja raczej zbyt optymistycznie nastawiony mimo wszystko nie jestem. <laughs> Ale miejmy nadzieję, że nie mam racji. Dziękuję wam pięknie za uwagę i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!